Ostrożnie, nie wylej. Nie. A, kurde no! Och, nie potrafię po prostu zwykłej kawy przynieść. Od kiedy ty się przejmujesz wylaną kawą? Zazwyczaj po prostu Gunter po tobie sprząta. No wiem, wiem, ale teraz jest wyjątkowa okazja. Jako że idą święta, to zbieram na siu, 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 siu. Jeśli chcesz siusiu, to tam jest łazienka. Ach, nie o to chodzi. Ach, na narty. Co roku zawsze jeździmy na święta na narty i po prostu jako że uciekłam spod ołtarza mojego męża wybranego przez mojego ojca i teraz porzuciłam dom i próbuję być samodzielna, to ojciec powiedział, że nie kupi mi biletu i muszę sama sobie wybrać. Ach, to samodzielność. No trudno. No i co? No i teraz muszę pewnie zapłacić za tą kawę. Ach, nigdy nie uzbieram. A z napiwków nie uzbierasz? <laughs> Przepraszam bardzo, ale ja zamawiałam kawę, a dostałam sushi. W ogóle nawet nie wiedziałam, że tutaj serwuje się sushi. Bozia rączki nóżki dała, to do lady i zamawiaj. Jezus.
O.
Co ci odbiło, że tak odezwałaś się do klientki? No jeju, no często się tak odzywam do klientów, dlatego nie dostaję napiwków. To co, ja mam być teraz miła jakaś? O Boże, no dobra.
Właśnie Rob zdecydował już, co z tym dzieckiem, Karol?
Szczerze nie mam pojęcia. Mało się ogólnie odzywa od tamtego czasu. Pewnie ciągle myśli o tym. O wilku mowa. Dobra, jak coś, to nie gadajmy o tym, okej? Sam nam powie, jak będzie gotowy. I co, będziesz wychowywał to dziecko? Tak. Jeszcze nie zadecydowałem. Ech. Właśnie. Madeline, słyszałaś? Nasi rodzice nie zapraszają nas w tym roku na święta. Słyszałam. W końcu. No i co teraz? Rodziny nie mam, nie mam gdzie spędzić świąt. Zróbmy Wigilię u mnie. Przecież potrafię gotować, no to coś tam się upichci, nie? Ale nie zrobisz takich pulpecików jak mama. Dobra, Rob, odetnij w końcu tą pępowinę, bo za niedługo będziesz to robił swojemu dziecku. <laughs> Dobre. No nie wytrzymam z wami. Dobre. Dobra, trzeba zmienić temat. Co robicie na święta? Może wszyscy zrobimy razem wspólną Wigilię? Nie, nie, ja jadę do domu. Nie mogę się doczekać potraw mojej babuni. Ja świąt nie obchodzę, więc mogę wpaść i się najeść za darmo. A Reina co robi? Siu, siu! W tłumaczeniu na ludzkie jedzie na narty.
A ty, Fej, co robisz? No mój dziadek Frytek się wyprowadził ostatnio z moim kuzynem i teraz mieszkają gdzieś trochę daleko, więc nie wiem, czy mi się opłaca przyjeżdżać do niego, więc prawdopodobnie spędzę sama. Czyli nic nie robisz 24 grudnia, tak? No nie. Czyli... O, no właśnie, mogę do was przyjść na Wigilię? Oczywiście. No to co? Kolacja dla 4 osób. Powinno być to proste, tak? O kurde, która to godzina? Ja mam przesłuchanie. Chłopie, żyjesz? Co tu się wydarzyło? Do czego tym razem to przesłuchanie? Do jakiejś tam reklamy z lekami czy coś. Nie wiem, ważne, że będę w telewizji i że będę miał hajs. Jezu, oby dostał, to może mi pożyczyć trochę pieniędzy. Boże, jestem tak podekscytowana. Moim marzeniem zawsze było urządzenie Wigilii i być jakby, wiecie, gospodynią. Ach, kocham to, kocham to, kocham to, kocham. No widzisz? Robisz tłuczone ziemniaki?
Tak, ulubiony Roba, a co?
A, no bo wiesz, zanim moja mama umarła, to na święta jedliśmy pieczone ziemniaki. I tak wiesz, pomyślałam, że wiesz... No dobra, to zrobię też pieczone, jakby dwa rodzaje ziemniaków na jednych świętach. Na bogato. Dobre zagranie. Zgadnijcie, kto będzie na plakatach za parę dni. Nie miałeś być w telewizji? No, trochę tutaj podkoloryzowałem. Dobra, będę na plakatach jakichś tam zdrowotnych leków czy coś, ale wiecie, wszystkie panienki na mnie polecą. No to się cieszymy. Madeline, potrzebujesz pomocy w tej kuchni? Nie, bo zepsujesz wszystko! Wow, normalnie jak na świętach u mamy. Wiesz co, teraz zastanawiam się, czy nie otruć tych twoich ziemniaków. Przesuńcie się, potrzebuję się położyć. Reina, wszystko w porządku? Nie uzbierałam na bilet. <laughs> Wiesz co, Reina? Jakieś twoje listy przyszły. Proszę. Okej, odstaw na półkę. Nie no, dawaj, otwórz. Nie widzisz, że nie mam humoru na otwieranie jakichś nudnych listów? Do jasnej, otwórz je! Boże, dobra. <gasps> Kupiliście mi bilet?
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! O mój Boże, kocham was! Jeju, dziękuję. Jack, wisisz mi 30 zł. Wiesz, teraz jestem popularny, to spokojnie oddam ci wszystkie długi. No, nie wypłacisz się nigdy. To ja lecę się pakować na siu, siu, siu. Ja wracam gotować. Wow, wszyscy są szczęśliwi. Co może pójść nie tak? Ja raczej nie powinien tego mówić. Ale to dowiecie się w następnym odcinku.